Hej, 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 hej! Siema wszystkim, tu kamruz, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone, gdzie gramy Renolockiem.
Your soul shall be mine!
Uuu, i mamy całkiem ciekawe karty. Czy chcę zagrać Sanctuary Protectorkę w drugą, na drugiej, w drugą turę tak po prostu? Myślę, że czemu by nie? Niech będzie. Karta za dwie many tak po prostu. Myślę, że to nie jest najgorsze. Kusi mnie też, żeby zrobić teraz tap, Bron, Bran i Twilight Drake. Co to za Innervate w pierwszej turze? Stop. In before swipe na twarz. Astral Communion! Oh shit, nigga, mam przejebane. O, jeszcze trafił jakieś chujowe karty, nieźle. Auć, nie, nie spodziewałem się, że trafię na ten deck na Constructed. No proszę, coś czuję, że możemy mieć duży problem. Dobra, w takim razie musimy tapnąć do jakichś, nie wiem, removali. A taunt się przyda, więc nie będę wystawiać w drugiej turze. Proszę, niech to będzie jakaś super chujowa karta, że mógł zagrać Brana. Niech to będzie jakaś super chujowa karta. Deathwing. O mój Boże.
Who knows what secrets?
O mój Boże. Dobra, albo Bran wchłonie dziesięć obrażeń.
Where shall I strike?
O! Czy ja jestem martwy w następnej turze? Technicznie dostanie mi jedno życie. What? This fucking game. This fucking game! Rozjebał mnie Astral Communion Druid.
My greetings.
O kurwa. Nie mogę się zabić. Kill me.
Not a valid target.
<laughs> Co to miało być? A chyba sobie kpicie. O mój Boże, tego... What the fuck? O mój Boże, nie, nie akceptuję tego.
Versus Thrall!
Nie akceptuję tego do w ogóle, do czegokolwiek.
For Doomhammer, your soul shall be mine!
Ja pierdolę. Dobra. Mortal Coil nam się przyda tyle co nic. Shadow Bolt może, ale wolałbym inne karty. Raczej. Flaming wydaje się ok. Ten Bron mnie lubi, ciągle mi podchodzi. Shadow Flame wydaje się bardzo ok.
Ha. No cóż. Zastanawiam się w sumie nad Mountain Giantem. Rockbiter. Okej, nie będzie na Doomhammera. Na Doomhammera. Coin? What? Oczywiście. Ta picza musi być zawsze. No nie jest dobrze. Przyda nam się szybka Rina. Rina, Rina, Valerina. Mógłbym spróbować rzucić Brana. Dół i Jolo. On będzie trzy na trzy, bo on pewnie teraz zagra te wilczki. Wtedy mi nie zabije Brana. Ja będę mógł rzucić Argusa. Bran będzie dwa na cztery, cztery na sześć.
Who knows what secrets will uncover?
No zróbmy tak. Stormcrack! Wow. Okej. Tego się w sumie nie przewidziałem. Tego w sumie nie przewidziałem, no ale mniejsza. Mogę zagrać Shadow Bolt. Tak zrobimy. Najgorzej będzie, jeżeli on zagra tego siedem. A nie, nie może zagrać tego siedem na siedem. Okej. Zagramy prawdopodobnie Bane of Doom. Na tego stwora.
Did you bring some fish?
Albo na tego stwora. Ja zagram na tego. I mam nadzieję, że dostaniemy coś fajnego. Uuu, Demon Breath. Mogę dobrać kartę, ale wiecie co? Niech będzie tak.
You face An Lord of the Burning Legion!
Uuu! Haha, <laughs> może być. Pewnie oberwie heksem, ale <laughs> cóż. You face Jaraxxus. Mhm, leci Demon Breath. Wymieniasz się? To by było dziwne. Yeah. Zdecydowanie nie chcę dać dobru kart, więc Demon Breath. Zagram teraz tego, w takiej kolejności. A Soulfire, czy to mnie bardzo obchodzi, czy mam na to wyjebane? Soulfire mógłby być ewentualnie dobrą rzeczą. Bo Pillager nam się nie przyda. Wiecie co, wezmę z tego Soulfire'a, niech będzie. Eee, oberwę za dwa, jebać. Soulfire może się przydać, nawet diska. Jeżeli cztery obrażenia za jeden many mogą być bardzo przydatne. Poszedł Hex, okej. Dziwne, że nie wcześniej, no ale cóż. Lightning Storm. Okej.
Tempo. Reno.
We're gonna be rich.
Niech będzie, że mi coś na pobudkę. We're gonna be rich. Thing from below. Mogę użyć Shadow Flame'u. Oh shit, to gówno. Właściwie to gówno. O panie, nieważne. No bierzmy kartę. Albo z drugiej strony.
My shield for Argus.
Jak bardzo chcę użyć Soulfire'u? Mamy dużo fajnych kart, YOLO. Twisting Nether był jeden z tych lepszych, ale niech będzie. Uważam, że posiadanie Taunta jest całkiem okej opcją. Okej, nie będziesz mieć na Doomcommera? Kombosu. O, dlatego mistake. Okej, czaję. Dalej mogę sobie go skopiować. A jakbym zrobił tak? W ten sposób. Zmniejszył sobie koszta Jaraxxusa oraz Facelessa i Shadow Flame'u. To mogło być takie ciekawe.
There is a lot at stake.
Shadow Flame bitches. O, panie. Leroy Jenkins. W sumie powinienem najpierw tapnąć, ale cokolwiek by mi podeszło, nie zmieniłbym swojej decyzji, więc... Tak, Leroy z Shadow Flame jest całkiem ciekawy. I teraz ten przymierczek ma bardzo mało życia.
There is a lot at stake here.
Come on. Irytujące.
Into the breach!
Niech będzie, że zagram niego. Jego. Nie widzę innych opcji. Nie widzę innych opcji. Inferno! Na samej turze mamy lethal. On by potrzebował dziesięciu obrażeń. Za osiem many i jedną kartę nie da rady. Chociaż mógłby dobrać dwie karty z tego, tego Ancestral Knowledge i wtedy bym miał sześć many. I wtedy Lavaverse, Lavaverse by mnie zabiło. Na ten moment jednak nie tam. Dobrze. Na ten moment jednak jestem szczęśliwy. Bo mam lethal. Bang baby bang. G G. Hej. No a jak nie trafiliśmy na pieprzonego Ancestral e, Astral, czy tam Ancestral mniejsza druida, to dajemy radę wygrać.
Jak nas nie zabijają w czwartej turze, to jest szansa na wygraną, taka realna. Tam ta pierwsza gra. No ale dobra. Wygrana w pięknym stylu. Myślę nad Big Game Hunterem, żeby dać sobie do deku. Tak szczerze. Nikt się teraz nie spodziewa Big Game Huntera w obecnej mecie. Mógłbym wyjebać na przykład Bane of Doom. Znaczy Bane of Doom jest fajne, ale strasznie losowe.
Gul'dan versus
Ewentualnie coś innego wyjebać, na przykład nie Voidwalkera.
The light shall bring victory.
Voidwalker nie jest jakoś specjalnie potrzebny, myślę. Chociaż to jest town, więc...
Your soul shall be mine!
O! Twilight Drake i jest. Przeciwko Priestowi zostawiamy. Dark Peddler, okej. Dark Peddler jest fajny, bo możemy go zostawić i właściwie nie tracimy do karty w łapie, nie? Ponieważ dostajemy kartę do łapy, więc możemy sobie zrobić tap na trzeciej turze Dark Peddler, ewentualnie wykorzystać coś to za jeden many. Ale z drugiej strony możemy zrobić po prostu tak i tapnąć w następnej i to samo. Shifter Zerus! O mój Boże, jest! <laughs> O, this gonna be good. This gonna be good.
Welcome to the accept.
O, zajebista wymiana. Panie, panie, biorę w ciemno. Mamy Zerusa? O, i jest, zostaniemy. No, nie zagramy tego. Tapu, tapu, fapu, tapu. Deal. Niech będzie. Czyli w następnej turze zagramy sobie Twilight Drake'a. Mhm. Ja, przeciwko Priestowi to jest bardzo słuszne rozwiązanie. O, nic nie zagrał. O, czuję dobrze. cztery na osiem, G G, czwarta tura jest. Przeciwko Priestowi. Priest nic z tym nie zrobi. Oh yeah. Mogłem jednak wziąć alternatywną ścieżkę rozwoju, ale nie zauważyłem tej zmiany. Muszę się bardziej pilnować.
What we do?
Abominacja? What? Mogłem mieć bardzo fajne statystyki, ale to by było głupie. Eee, czy mam... Nie mam. Shadow Bolt i Tap? Nie chcę, żeby on został zraniony za bardzo. Zabierzmy może kartę. Us. A. Nie chcę, żeby on, gdybym się wymienił, on by miał tylko dwa życia i by umarł od jakiejś cholinowy czy cholera wie czego. cztery na sześć to i tak jest bardzo dużo przeciwko Priestowi. Oj, upada mi słuchawka. Do you like to play with fire? Tej karty typ będzie się bać. Mhm. On bardzo chce, żeby on miał dwa życia.
On bardzo chce.
Is someone injured?
A może Circle of Healing? Czy pojedynczy heal i Circle of Healing w ten sposób? Żeby dobrać sobie karty? Okej, to czy przypominam, że on zostanie wyleczony, więc... No ale okej. Dobra, jest dużo kart. Dobre, do, dobre zagranie. Jak bardzo chcę sobie, chcę sobie go po prostu skopiować? Zastanawiam się. Nie, bez przesady. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeden tap może być. O, Thaurissan. No dobrze, myślę, że zabiję po prostu Pyromantę. I się podleczymy.
Get your funnel cakes here.
Niech będzie. Ewentualnie dobierze jeszcze troszkę więcej kart. Ewentualnie, ale... Ale trudno. Thaurissan jest bardzo spoko, chociaż przydałoby mi się więcej combo części. Ciekawe, czy uda nam się zrobić combo z Leroyem. Byłoby to całkiem urocze. Kolejny, wow. I co, koniec tylko feeling? Do it, faggot. Hmm, po prostu się podleczy. Dobra. W takim razie e, myślę, że wymienimy się w ten sposób. Jego dobijemy z Mortal Coilu. O, Archmage Antonidas! Czemu ja nie mam żadnego spela? Dobra, to znaczy mam, no ale... Dobra, jebać to. Bang. Bang. Mamy tyle kart, że bez przesady nie rzucić jego pod curve jeszcze byłoby grzechem. Byłoby po prostu grzechem. Zerus powinien mieć zmniejszone koszty na czymkolwiek teraz. W jakiejkolwiek formie teraz będzie. <clears throat> Poszedł Entomb, okej. Co oznacza, że mogę jebnąć Ragnarosa. Oh. Jesteśmy w stanie zadać osiemnaście obrażeń. Grajmy agresywnie. Bo możemy. Szczerze wystawię wszystko. Bo czemu by nie? Jeżeli użyję A O E, przeżyje mi Ragnaros. Choć w sumie może mieć Shadow War Death i użyć A O E. Okej, nie, nie pomyślałem o tym. No ale dobra. Mniejsza o większość. Entomb, czyli nie użyję A O E. No to wygraliśmy.
Welcome to the exhibit.
G G. Jej! Leroy Jenkins. Time's up, let's do this. Pew! Ej, ten deck się bardzo dobrze sprawdza. Dobrze, dobrze. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. O, dziewiąta ranga! Czy będzie win streak? Po tej grze powinien być win streak. Już wiem, jakim deckiem będziemy grali na dzisiejszym streamie. Znaczy nie wiem, czy dzisiaj będzie stream, bo nagrałem to w zapasie w sumie.
No ale mniejsza. Opa. Poprawię sobie mikrofon, mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrywa.
Gul'dan versus Gul'dan!
O, Gul'dan kontra Gul'dan. Reno czy Zoo?
Soul shall be mine!
W obu przypadkach zostawiam te, te karty, są zajebiste.
I am your nightmare.
Demon Wrath, Demon Wrath myślę, że też będzie dobry. Tanie A O E jest dobre. Twisting Nether, no to w przyszłości. Okej, to jest taka dobra łapa przeciwko Zoo. Przeciwko Reno trochę gorsza, chociaż nie taka zła. Nie aż tak. Ale przeciwko Zoo to jest pretty, pretty good. I can see.
Get it out! Get it out!
Zoo. Dobra. Eee... O! Mamy pierwszą turę. Dobra, dobra, biorę. Niech będzie, biorę. Biorę śmiało, Flame Imp. Jej.
Put this apple on your head.
Knife Juggler. Czyli co, wymienisz się, będziesz robić YOLO? W twarz, w twarz, w twarz, w twarz, w twarz, w twarz, w twarz. Yes! Mogę w sumie mu to wszystko zabić i mieć Flame Impa dalej. Nie, to się przyda potem. Szczerze nie chcę rzucać Doomsayera. Chcę, nie chcę. Meme Gangos jest zbyt dobry, mam zbyt dobrą wymianę. Jeszcze da mi jeden na jeden impa, value. Po prostu mogę jebnąć Demon Wrathem, chociaż nie chcę. Czekam, aż wyrzuci macki. Macki, macuszki. Dobra. To będzie w sumie transakcja obustronna, bo mi się pojawi imp i wiecie. I będzie śmiesznie. Ale biorę kartę. Mi się pojawi imp, on się wymieni, ja się wymienię, on się wymieni, bla, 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 bla. Czy prawdopodobnie na sobie to już zagram live tap i po prostu w Doomsayera. Żeby było fajnie, urocze i pięknie. Pewnie tak zrobimy.
Get in there and fight, maggot!
Uuu. Czy za pasywno-agresywny place. No to jesteśmy trochę w dupie. Tak szczerze. No może nie. trzy, pięć, sześć na sto procent będzie miał jak mi go zabić.
Your magic shall not save you.
Zrobimy w ten sposób. Myślę, że to jest najrozsądniejsze wyjście. Będziemy mieli dobre wymiany. Zagranie pod curve. Silence, bitches! Nie spodziewałeś się silence'u, nikt się nie spodziewa silence'u. Muszę zrobić jakiś deck, który będzie mieć dwa razy spell, spell breakera. Bo to jest dobra karta, bardzo dobra w tej sytuacji, na, tą, ten, na ten czas.
Get in there and fight!
cztery na trzy za cztery many, ale z efektem silence'u?
Why do you fall?
Czemu by nie?
Mhm. Chyba zagranie Doomsayera będzie najrozsądniejszym wyjściem. Tapi Doomsayer, co wy na to? Brzmi jak plan. Niech będzie, zostanie mi niedużo życia, ale jeżeli nie ma jak mi go zabić, to będzie fajnie. A jeżeli jak mam jak mi go zabić, no cóż, to wchłonie siedem obrażeń. Przy okazji mamy również Mind Control Techa, więc to, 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 to też jest bardzo fajne. Ewentualnie zagram po prostu Uza i Shadow Flame, zabijemy wszystko. Z tego, co to jest na stole. Miałbym, byłbym bardzo rozbawiony, gdyby nie miał jak mi zabić jego. Okej. Że to jest bardzo urocze na swój sposób. Zagrałbym to i to, ale nie on ma... A jebać. Aż w sumie. Zagrać to.
I wonder.
Engaging T C one thirty Mental Dislocator.
Okej, zajebiście. Przejąłem tą kartę, którą chciałem. Czy nie jest to najlepsze przejęcie, ale... Mogę minąć tego Shadow Flame'a. Ale najważniejsze jest to, żeby mieć cokolwiek na stole. Shadow Flame... Teraz mam taki problem, że Twisting Nether... Czy mogę zagrać Leroya? I go zabić, i chyba nie mam wyboru. Zdecydowanie nie mam wyboru. Bo Twisting Nether jeszcze nie jest gotowy. <laughs> No cóż, trudno. No to nie była najlepsza wymiana, ale... Nie była chyba też najgorsza.
Put this apple on your head.
Knife Juggler? Okej, czyli teraz lecą macki, domyślam się. Nie. Eee, I tak poleci Shadow Flame. Nie Shadow Flame, tylko Twisting Nether. Bo zbyt ciężko będzie tego zabić. A on jest zbyt bolesny. Co sobie że chcemy zrobić? Na pewno dać sobie taunta bym chciał. Bo mam bardzo mało życia i obawiam się, że mogę umrzeć w każdej chwili. Dobra. O mój Boże! Za dużo obrażeń na mój ryj. Sam może podejść. Mógłbym zaryzykować.
W sumie mogę ciebie zabić, więc tak zrobię. Nie będę ryzykować. Zostałem niestety słabego demona. No ale trudno. Zabiłem tego sukinsyna, który mógł mnie po prostu zburstować. Potrzebuję Reno.
My shield for Argus!
Oh! Nice. I mogę wyczyścić stół.
We're gonna be rich.
We're gonna be rich. Zajebiście. Dobra, zostaną mu dwa miniony jeden na jeden, ale to chyba nie jest taka tragedia, biorąc pod uwagę, że mam znowu trzydzieści życia. To już chyba nie jest taka tragedia. Ragnaros niestety dużo nie zrobi, ponieważ on z Loki mają dużo małych minionów i to jest ten problem. O mój Boże! To jest ostatnia karta, którą chciałem zobaczyć. To co? Szczęśliwa jedna, szczęśliwa jedna piąta? By fire, be purged. Tutaj, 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 tutaj.
Buying.
Yes! Yes! Corruption zaboli. Power Overwhelming też, ale to nie jest Peddlera. Nie dobra. P R N G.
The light protects me.
Yes! Co dostaniemy? Myślę, że to idealny moment, żeby tapnąć.
I got this.
Czy chcę wyleczyć ją, czy siebie?
My eyes are open.
Myślę, że wyleczenie jego będzie, jej będzie istotniejsze niż siebie. Co nie? Na szczęście mamy Siphon Soul.
Buying or selling.
Aż z chęcią bym go skopiował, byśmy wtedy wygrali grę z miejsca. Byśmy po prostu wygrali grę z miejsca. Czy mogę go zabić? Nie. Nabiorę kartę, może coś ciekawego podejdzie. Dobra no.
Jak bardzo chcę pójść w twarz? cztery, siedem obrażeń. Nie ma co ryzykować.
I got this.
Szczerze nie ma co ryzykować.
Your history.
I got this.
Zostawię tylko ją, bo ten Divine Shield jednak za dużo blokuje. Ale nie ma co ryzykować. Jak mówiłem, Zoolock nie ma jak mi tego konkretnie wyczyścić. Easy. Mamy... Mamy lethal. A zróbmy to tak bardziej zabawniej. Mamy Brana.
Who's up for an adventure?
Biem, biem, biem.
Your history.
I got this.
Get in there and fight, maggot!
Ej, Hunter! Piu! A nie! On dał mu w ogóle plus cztery ataku. Nie wykorzystałem swojego specjala. No! Ale mały instynkt. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. A to był Hand... Pfu, co ja gadam. To był Warlock, Renolock w moim wykonaniu. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.